Sami się ratują. pan patrzę, kto się zmieści. pan patrzę, to ja się zmieści. To tak, się zmieści, nie? Można być niejako. Jezu, ale znajdę go w glebie. Марш. Разворт. Марш. Стой. Стой. Лево, зворт. Почни. Поче. Сильно. Serdecznie witam przybyłych na naszą uroczystość. Panią Anitę Jurewicz, wiceburmistrzynię miasta i gminy Goleniów. Pani przewodniczącej rady nie ma. Delegację zespołu szkół publicznych w Mostach imienia lotników polskich z panią dyrektor Jolantą Tomicką, pana Janusza Wentrubę, ale nie ma go też, prezesów zaprzyjaźnionych organizacji, czyli panów Morawskiego i Emilianowicza. I oczywiście wszystkich członków i sympatyków Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, dzień, w którym świętujemy kolejną rocznicę historycznego zwycięstwa kapitana pilota Żwirki i inżyniera Wigury sprzed 89 lat, to hołd oddany całej społeczności lotniczej. Lotnictwo w Polsce. Powstało w 1918 roku. Na ziemi goleniowskiej pojawiło się w 1957 roku, kiedy to na nowo zbudowane lotnisko został przebazowany drugi Pułk Lotnictwa Myśliwskiego Kraków. W ten sposób Goleniów od 64 lat efektywnie uczestniczy w ponad stuletniej historii lotnictwa. Uczestnictwo to realizowało się poprzez stacjonowanie drugiego pułku lotnictwa miśleckiego Kraków, a od 1967 roku lotnictwa pasażerskiego, a następnie lotnictwa sanitarnego i agrolotniczego. My, członkowie Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego, czynnie w tym uczestniczyliśmy, a niektórzy uczestniczą do chwili obecnej Pracując w lotnictwie cywilnym. Szanowni Państwo, są wśród nas ludzie, którzy przybyli na lotnisko w Goleniowie w 1957 roku. Należą do nich: pułkownik Zbigniew Biedrzycki, major Mieczysław Potapczuk, major Kacperski Jan, major Michał Osiejuk. Chorąży Jan Kaczmarek, Chorąży Leszek Wiśniewski, Chorąży Mieczysław Wajsbrot. Współpraca pułku z władzami miasta układała się wspaniale. Nasi koledzy pełnili funkcje radnych, a kolega Józef Bednarz pełnił obowiązki wicestarosty powiatu goleniowskiego. Wyrazem dobrej współpracy jest napis na cokole pomnika. Samolot, symbol historycznych związków Goleniowa z lotnictwem wojskowym. Dzięki tej współpracy powstała Sala Pamięci II Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Kraków w Żółtym Domku i rondo imienia II Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Kraków. Nasza działalność na ziemi goleniowskiej trwa już 64 lata. Nasze stowarzyszenie liczy 48 członków. Wielu naszych kolegów jest w podeszłym wieku i z tej racji mają problemy z poruszaniem się. Proszę kolegów o to, by o nich nie zapominać i po prostu odwiedzać ich. W 2018 roku odsłoniliśmy tablicę dla upamiętnienia setnej rocznicy lotnictwa polskiego. Mówiłem wtedy, że takie kamienie, symbole jak ten, na którym umocowaliśmy tablicę, rozsiane są po całej Polsce i Europie. Miejscowa ludność stawiała je w miejscach katastrof lotniczych i miejscach, gdzie ginęły załogi lotnicze w czasie działań wojennych. Kamień z tablicą pamiątkową postawiła ludność Garwolina w miejscowości Kobyla Wola dla upamiętnienia pierwszego wylotu bojowego drugiego pułku nocnych bombowców Kraków, którego spadkobiercami jesteśmy my. Pamiętajmy o naszym rodowodzie. Wprawdzie w okresie II wojny główna działalność bojowa polskich lotników skupiała się na zachodzie Europy, ale jednostki powstałe na wschodzie też wniosły swój udział w bojowej działalności lotniczej. Drugi Pułk Nocnych Bombowców Kraków rozpoczął swoją działalność w nocy z dnia 11 na 12 września. Brał udział w walkach o Warszawę, Wał Pomorski, Kołobrzeg i w operacji berlińskiej. Za działalność bojową Pułk został oznaczony Krzyżem Wirtuty militarii V klasy. Po wojnie Pułk skupiał wszystkie siły na tym, by zapewnić czyste niebo nad Polską z okazji święta lotnictwa polskiego składam najlepsze życzenia, zdrowia, pomyślności w życiu osobistym, satysfakcji z dobrze wykonanego obowiązku wobec ojczyzny oraz sił do dalszej działalności społecznej, także spełnienia wszelkich marzeń. Dołączam również wyrazy szacunku i podziękowanie Waszym Rodzinom i bliskim, którzy dzielili trudy i wyrzeczenia odpowiedzialnej niełatwej lotniczej służby oraz w czasie Waszej działalności w stowarzyszeniu. Dziękuję. Bardzo proszę panią burmistrz. Drodzy Państwo, 28 sierpnia to wyjątkowa data w lotniczym kalendarzu. Tego dnia bowiem obchodzimy święto lotnictwa polskiego, wspólne święto zarówno lotnictwa wojskowego, jak i cywilnego. Dla nas mieszkańców nierozerwalnie święto to łączy się z pamięcią o pilotach drugiego pułku lotnictwa myśliwskiego Kraków. Jak dobrze wiemy, przeniesienie pułku do Goleniowa miało bardzo znaczący. Pierwszy, najważniejszy impuls do rozwoju zrujnowanego miasta to tutaj powstały pierwsze mieszkania dla żołnierzy, pilotów. Garnizonowy klub oficerski, który służył wtedy mieszkańcom, nie tylko żołnierzom, dzisiaj jest siedzibą Boleniowskiego Domu Kultury. Chodząc święto lotnictwa polskiego mamy ogromną satysfakcję, że również mieszkańcy naszego miasta, naszego terenu wnieśli ogromny wkład w jego rozwój. Dlatego życzę wszystkim żołnierzom i pracownikom cywilnym i emerytowanym polskiego lotnictwa wojskowego wszystkiego najlepszego i by pamięć o naszych lotnikach i o naszym pułku nigdy nie została zatarta. Dziękuję. Proszę kapitana Morawskiego o poprowadzenie dalszej części uroczystości. Tylko to, no. No. Proszę Państwa, trzyma. Pan pułkownik opracował piękne tutaj podziękowanie dla tych, co po raz pierwszy w 1957 roku wylądowali. Jest tutaj pierwszy obecny. Pan Leszek, Leszek, do... Leszek Wiśniewski, odczytam. Dyplom uznania dla pana starszego chorążego Leszka Wiśniewskiego za udział w pierwszym lądowaniu w 1957 roku na lotnisku w Goleniowie. Podpisał prezes Stowarzyszenia Seniorów Władysława Wojskowskiego, pułkownik stanu spoczynku, inżynier Skowrański Zbigniew. Proszę bardzo, wystąpienie. I <kluczuj> przy okazji tutaj taka kartka jest, yy, jeśli można Zdech ją wypełnić, dobrać albo. Dobrać tak, proszę bardzo. Gratuluję, życzę dużo zdrowia i świetnej pomyślności. Dziękuję, tylko, że u nas jest. Następnie nie ma, nie obec, nie ma, ale jest tak, tak samo pułkownik pilot Zbigniew Biedrzycki, tak jak pan, pan pułkownik mówił, major Michał Osiejuk, ten sam, tak ta sama treść, Honży Jan Kaczmarek. Dyplom uznania dla pana majora Michała Osiejuka za udział w pierwszym lądowaniu w 1957 roku na lotnisku Goleniu, prezes Stowarzyszenia Pułkownik Skowroński. Gratulujemy. Gratuluję. Dziękuję bardzo. Z I, tak, tak. Pierwsze lądowanie było Tak samo z Prążego Kaczmarka, Jana Kaczmarka za udział w w 1957 roku na lotnisku Goleniu. Gratulacje. No i chcielibyśmy takiego wieku dożyć w takiej formie. Dziękujemy. Dziękuję tak samo. No niestety jesteśmy coraz młodsi. To jest bardzo przykre. I młodszy choląży Mieczysław Weissbrot. A jeszcze z nim rozmawiałem parę dni temu. Mówi, będzie, będzie. No niestety, jeśli znamy, no jest chory. I major Potapczuk. Jest leżący, ale serdecznie nas wszystkich pozdrawia. Proszę Państwa, yy, teraz taką króciutką odczytam. Na ręce Pani Dyrektor Stowarzyszenie Seniorów Lotnictwa Wojskowego oraz Związek Żołnierzy Wojska Polskiego w Goleniowie składa uczniowi Kubie Błaszczykowi serdeczne podziękowania za życzliwość oraz uczestnictwo w, w obchodach Święta Lotnictwa Polskiego. W podpisie Prezes Stowarzyszenia Seniorów, Pułkownik Skowroński, Prezes Związku Żołnierzy, Kapitan Morawski. I tutaj takie są piękne, ładne nalepki. Także zaraz e, Pani Dyrektor to wręczę. Druga rzecz. Tak, będziemy to podchodzili. Uczennicy Magdalenie Zygadlewicz również. I Magdalenie Harbacewicz. Brawo. To jest właśnie, to są, stoją w poczcie, więc na ręce Pani Dyrektor, jeśli można wręczyć. Poza tym jeszcze odczytam. Dyrektorowi Zespołu Szkół Publicznych im. Lotników Polskich w Mostach, pani Jelancie Tomickiej, serdeczne podziękowania za życzliwość o wspieranie działań statutowych Związku Żołnierzy Wojska Polskiego i Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego w Goleniowie. W podpisie prezes Stowarzyszenia Seniorów, pułkownik Zbigniew Skowroński, prezes Związku Żołnierzy, kapitan Morawski i też takie ładne nalepki. A tutaj z Warszawy do dosłownie jeszcze pachnące pachnące świeżością, piosenki wydane tutaj przez, przez, nasz, przez naszą organizację i to są wszystko wojenne, wojenne tradycyjne piosenki także w, w, w szkole można sobie odtworzyć i ostatni taki dyplom uznania pani Joannie Kręciwilk jeśli można też serdeczne podziękowania za życzliwość wspieranie działań statutowych związku i stowarzyszenia, w podpisie prezes Kapitan Morawski i pułkownik Zbigniew Skowroński. Takie ładne nalepki. Podejdziemy. Proszę <grym> bardzo. bardzo. Brawo. Ja, Dziękujemy za przybycie za zorganizowanie pocztu sztandarowego. To jest bardzo ważny dla nas i dowód takiej pamięci i wdzięczności. Proszę dzięczna. przyjąć od nas, to jest, tak. To jest ten dyplom, co kolega tutaj A. czytał i te... Piosenki. Pani również dziękujemy. dziękujemy proszę, proszę, bardzo. Dziękuję. Nie było uścisku. Tak, tak, dziękujemy I to dziękuję. Dziękuję. dla tych kochanych dla młodych. Przekażemy bardzo dziękujemy. W zeszłym roku nieładnie, bo ja tam podchodziłem, nie powinno to być. To Pani przekaże. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, taki komunikat. Rozmawiałem wczoraj z generałem Maciołą i dla tych, którzy nie wiedzą, jest to prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa i przekazuje wszystkim ludziom lotnictwa jak najserdeczniejsze życzenia zdrowia, jeszcze raz zdrowia i wszelkiej pomyślności. W życiu osobistym i działalności społecznej. Odnośnie kamieni, jeszcze słowo. Mówiliśmy, ja mówiłem o tym, że wznoszone są w miejscach, gdzie no, bardzo często ginęli żołnierze. My, żołnierze II Pułku Lotnictwa Myśliwskiego, mieliśmy to szczęście, że służyliśmy na Ziemi Goleniowskiej w okresie, gdzie Działań wojennych nie było i nie, nie byliśmy zmuszeni do tego, aby samoloty uzbrajać i wysyłać y, pilotów na wykonanie zadania bojowego. Tak jak wcześniej powiedziałem, y, nasza działalność skupiała się y, nad czystym niebem nad Polską. To, związane to było z patrolowaniem granic najczęściej Morza Bałtyckiego, bo stamtąd często no, pojawiali się tak zwani „naruszyciele granic, którzy często sprawdzali czujność naszego wojska, naszego lotnictwa. Niemniej jednak w czasie tej długoletniej, długoletniego pobytu na Ziemi Goleniowskiej zdarzały się katastrofy lotnicze. I tak niedaleko Goleniowa w miejscowości Wierzchosław są takie dwa miejsca, gdzie zginęli pułkownik Hałka, kandydat na kosmonautę, który pełnił obowiązki dowódcy pułku tu w Goleniowie i wcześniej przed nim porucznik Kasperski. W tych miejscach. Grono ludzi postanowiło upamiętnić te miejsca poprzez postawienie kamienia z tablicą, z tablicami pamiątkowymi. W tej chwili mamy zgodę nad leśnictwem, które no pomaga nam, wręcz finansowo pomaga, bo wyasygnowali sumkę pieniędzy, która pozwoli nam wykonać te tablice w marmurze zakupić przetransportować kamienie prace są zaawansowane chcieliśmy to zrobić mniej więcej 11 września kiedy to jest rocznica pierwszego wylotu bojowego drugiego pułku nocnych bombowców ale kamieniarz mówi że ma tyle zamówień że w tym czasie nie zdąży może na październik no, no, na 12 października, co jest dniem historycznym wojska polskiego, święta wojska polskiego, no, ale nie będziemy tu jakiejś takiej manifestacji robili, więc jakiś dzień wybierzemy, o czym powiadomimy, że te kamienie w lesie będą odsłaniane. Proszę o tworzenie marsza lotników. Najśmielszych marzeń nie dotknie krzyśla, niestraszny wrok układ, niestraszny wiatr, ja co dwie. Jesteśmy od nich, adam, tysiące lat. A jeśli z nas ktoś padnie wśród szaleńczych jaw, czerwieńszy będzie kadrach, nasz podliczny znak. Zupełny gaz, Po cóż, że spadek, któryś miał, mnie przez tę składę, na wątki nie miał ślątków.

Naszy, nie trzeba wcale słów, skrzydlaty klucz do sławy drzwi odmyka, porłamy karny polski czuj na straż. Musa wydatny klucz nie ścignie, nigdy dalej, głos się ej, da, starych, A jeśli dla nas to spadnie w przód szaleńczy gwiazd, czerwień będzie kazał na środniczych znak.

Delegację o złożenie związanych kwiatów przed tablicą pamiątkową. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy przybyli na naszą uroczystość. Uwaga, wszyscy. Poczty sztandarowe odprowadzić. Poczty sztandarowe baczność w lewo, zwrot. Na pozycję wyjściało marsz. Stój! prawo, zwrot. Pocznij.